społeczeństwa i przeznaczać pewną część tych podatków na sfinansowanie studiów wyższych, to musimy zadać sobie pytanie, po co? Krótko mówiąc, na pytanie o to, czy studia mają być bezpłatne czy płatne, nie można sobie odpowiedzieć bez postawienia pytania o cel e, takiej reformy, która by na przykład te studia miała uczynić odpłatnymi, albo cel takiej reformy, która miałaby uczynić powszechnie studia bezpłatnymi. Pan postawił właściwie, w Pana pytaniu była zawarta pewna intencja. Pan zadał pytanie z perspektywy takiej, czy oto studia powinny być płatne bądź bezpłatne. Ja jeszcze nie rozstrzygam, jako, jako, jaki Pan ma punkt widzenia w tej sprawie, ze względu na cel, którym jest wyrównywanie szans. To jest jeden z możliwych celów, które możemy stawiać przed politykami w zakresie edukacji. Te polityki w zakresie edukacji mają otwierać kanały mobilności społecznej, mają powodować to, że osoby z różnych środowisk na starcie, o różnym poziomie zamożności rodziców przede wszystkim, będą mogły w zależności od swoich własnych talentów i zasług awansować na wyższe pozycje społeczne, inne niż pozycje swoich rodziców, niezależnie od swojej sytuacji wyjściowej. Czy to jest pytanie o to, czy taki cel ma realizować polityka publiczna? Z takiego punktu widzenia należałoby rozważyć tak naprawdę odpłatność za studia, czyli na ile pewien obowiązujący raczej model płacenia bądź nie za studia decyduje o możliwości osiągnięcia takiego efektu awansu.
Zakładając, że, że, że celem na przykład takiej reformy wprowadzającej odpłatność studiów byłoby pozyskanie dodatkowych środków na naukę, czy miałoby to sens? Pani profesor, co pani profesor na ten temat sądzi?
Ja myślę, że z tego punktu widzenia to chyba nie. Dlatego, że jeżeli popatrzymy na liczby, które w tej chwili znamy, prawdopodobnie około pięćdziesiąt procent studentów na studia, na uczelniach publicznych jednak studiuje na formach płatnych, czyli w studiach wieczorowych, a może nie, to znaczy ustawowo na danym kierunku nie powinna liczba studentów płatnych przekraczać liczby studentów bezpłatnych, więc pięćdziesiąt procent mówi się. Czyli nawet zwiększenie tych przychodów o pięćdziesiąt procent, o sto procent, gdyby wszyscy płacili, no przy utrzymaniu bardzo wysokich opłat, bo to są jednak wysokie w tej chwili opłaty w Krakowie między cztery a pięć tysięcy za studia, nie licząc medycyny, to jest dość spora kwota. Myślę, że to nie byłyby znaczące wpływy dla szkolnictwa wyższego. To, to, to nie mogłoby być celem. Wydaje mi się, że tutaj jednak finansowanie powinno spoczywać na państwie. Natomiast możemy mówić wyłącznie o współfinansowaniu studiów. I ja myślę, że na niższym poziomie niż to w tej chwili jest praktykowane. Ja chciałam nawiązać do wypowiedzi pana profesora. No nie możemy tutaj jednak mówić o szkolnictwie podstawowym i średnim, bo bezpłatność szkolnictwa związana jest również z obowiązkiem edukacji do szesnastego bodaj roku życia, więc nie można wymagać od kogoś, żeby, czy osiemnastego, żeby chodził do szkoły i równocześnie płacił, prawda?
To było rozważanie modelowe.
Oczywiście to jest rozważanie modelowe.
Oczywiście to było rozważanie modelowe. Oczywiście jeżeli zakładamy obowiązek szkolny, to zakładamy, że będziemy dofinansować.
To, że to musi być bezpłatne. Natomiast wydaje mi się, że to jest dyskusyjne, czy, to, czy mielibyśmy płacić za studia, czy nie. Natomiast na pewno trzeba zmienić sytuację, która jest w tej chwili i którą ja bym nazwała populistyczną hipokryzją. Bo mówi się o bezpłatnych studiach, a jak widzimy, prawie dwie trzecie studentów płaci. No i niestety są to najczęściej studenci z małych miasteczek, z prowincji, bo studia płatne na uczelniach publicznych to są studia niestacjonarne, czyli zaoczne bądź wieczorowe. A zatem są to studenci albo ci, których nie stać na to, żeby zapłacić sobie mieszkanie i utrzymanie w dużym mieście, w związku z tym dojeżdżają na sesje weekendowe i płacą, albo ci, którzy pracują i studiują wieczorowo. No nie wszyscy, ale powiedzmy, że gro. I to są studenci no, mniej, gorzej sytuowani. Więc natomiast ma pan profesor rację, że są jeszcze zawodowe szkoły publiczne w małych ośrodkach, które kształcą za darmo. I tutaj wprowadzenie opłaty obciążyłoby również tych studentów, którzy na publicznych uczelniach zawodowych na prowincji studiują w tej chwili. Natomiast wydaje mi się, że jednak coś trzeba zmienić, bo ten układ, który w tej chwili jest absolutnie ani nie jest konstytucyjny i nie jest zdrowy. Powiem więcej, niektóre formy płatne na uczelniach publicznych powodują to, że spada poziom studiów. No, no umówmy się, <laughs> uczelnia zarabia, żeby się utrzymać, bo gdybyśmy w tej chwili zakazali studiów płatnych i niczego w zamian nie dali, to myślę, że dwa trzy lata i nasze uczelnie, łącznie z naszą uczelnią Alma Mater, po prostu splajtują, bo po prostu <laughs> nie utrzymają się. W związku z tym jest to ta hipokryzja, kiedy jedni finansują drugich i to trzeba zmienić.
No i właśnie tutaj nawiązując do tego stwierdzenia i do, i do statystyk, które Pani przywołała, na ile można mówić w ogóle o moralności w sytuacji, kiedy połowa studentów jest utrzymywana przez drugą połowę i to często tą połowę znacznie gorzej sytuowaną. Może Pan Adam Pilcza.
Raczej ja bym się tutaj może najpierw odniósł do tego, co, co przede mną mówiono, mianowicie o tej trudnej sytuacji. Nie dziwmy się, że... Znaczy w ogóle sama teza, czy studia są płatne, czy bezpłatne, moim zdaniem nie ma sensu, ponieważ to jest popadanie w pewien radykalizm. Dzisiaj studia są płatne. Nawet jeżeli jesteśmy studentami na, na studiach dziennych, również płacimy, opłacamy mieszkanie, opłacamy jedzenie. I to też jest forma płacenia za te studia.
O, oczywiste z tym, że jeżeli ja jadę, nie wiem, gdzieś pochodzę z Białegostoku i przyjeżdżam na Uniwersytet Jagielloński, no to ponoszę z tym związane koszty, prawda? Drugim problemem jest fakt, że to, co powiedział pan profesor, sytuacja jest taka, że nawet jeżeli wprowadzimy studia płatne, no to i tak ludzie z prowincji nie będą mieli żadnych dużych możliwości dotarcia do tych poważnych uczelni. Dzisiaj mówi się, że na ścianie wschodniej jest więcej szkół prywatnych niż na, po stronie zachodniej, ponieważ młodzi nie mogą docierać na studia i dlatego wybierają szkoły prywatne. I to jest pewien paradoks, prawda? Nie mają pieniędzy, a studiują na szkołach prywatnych, mimo że są biedni. Ale już Pierre Bourdieu, socjolog, zwraca uwagę na to, że kapitał kulturowy decyduje o kapitale późniejszym finansowym. Przykład jest taki, że siedemdziesiąt procent osób, które wyniosły, których dzieci ojców, którzy mają wykształcenie wyższe, kończą studia wyższe. Natomiast tylko cztery procent dzieci ojców, którzy mają wykształcenie podstawowe lub średnie, czy podstawowe, kończy uczelnie wyższe. I to jest problem moim zdaniem, bo możemy wprowadzać odpłatność, to jest kwestia, nie wiem, do otwarcia, ale zróbmy coś dla osób, tych, które nie mają dostępu do studiów już w tym momencie i przy wprowadzeniu odpłatności dalej tego, tego dostępu nie będą mieli.
No tutaj pojawia się jeszcze jedno pytanie. Czy wszyscy koniecznie muszą studiować? Dlatego, że w Polsce tak naprawdę brakuje solidnego szkolnictwa zawodowego, które jest rozwinięte bardzo dobrze w wielu krajach Unii Europejskiej. No i tutaj pytanie, czy nie powinniśmy iść bardziej, bardziej w tą stronę rozwijania tego szkolnictwa, bo no umówmy się, że pewne kierunki, które w tym momencie funkcjonują, są fikcyjne i produkują fikcyjnych magistrów. Nie wiem, czy może się pan do tego odnieść na chwilkę?
Też, też muszę się odnieść do poprzedników. Na, na, na co bym zwrócił uwagę, no bo jest może na przykładzie, bo tak jest najlepiej. Osoba studiująca na studiach stacjonarnych dziennych i zaocznych. Co zrobił, co zrobiły, żeby się dostać na te studia? Student, który się dostał na studia dzienne w liceum, przyłożył się do matury, zdał egzamin wewnętrzny i następnie po uzyskaniu odpowiednich punktów dostał się na studia dzienne. Czyli on swoją wiedzą wypracował to studia dzienne. I na tych studiach dziennych, jeżeli jeszcze się dobrze uczy, to zyskał na przykład stypendium naukowe. Ja nie wiem, gdzie on tutaj płaci w ogóle za te studia. Wręcz przeciwnie, moim zdaniem dostaje. I ja znam wiele osób, które studiują na studiach dziennych i jeszcze dostaje stypendium naukowe. I jest drugi student, który nie, nie, niestety no nie miał takiej odpowiedniej wiedzy, miał, albo miał pecha, nie wiem, nie dostał się na studia stacjonarne i chce kontynuować, chce się uczyć i za te studia płaci.
I to jest moje, i, i tutaj płaci, żeby posiąść tą wiedzę, żeby być, zostać, prawda, na przykład magistrem na przykład, prawda? Więc to jest pierwsza sprawa. Dlaczego mamy krzywdzić te osoby, które swoją wiedzą zdobyły możliwość studiowania?